Kochani podróżnicy, pewnie zastanawiacie się, gdzie znowu jestem. Patrzcie, jaka riviera. Zagadka. Gdzie jestem? Jestem, słuchajcie, w takim pofrancuskim mieście, oczywiście w Tamil Nadu, które nazywa się Pondicherry albo Pondicherry, coś w tym stylu. Patrzcie, jaka dziwna plaża. Jakie ciemne, czarne prawie kamienie. No i jakbym nie powiedziała wam, gdzie jestem, to nie wiem, czy byście byli pewni, że jestem w Indiach. To są też Indie. Ładne samochody, zachodnio ubrani ludzie, czysto, nie tłumnie, spokojnie. Tamil Nadu. To jest też Tamil Nadu. A to jest kolor ziemi w Tamil Nadu. Gdzieniegdzie jest nawet bardziej, bardziej intensywny i bardziej brązowy. Jeszcze trochę Indyjskiego Oceanu. No i przesyłam wam trochę słońca, bo pewnie wam tam brakuje. Namaste, vanakkam.